JoeBiden ułaskawia syna pod koniec swojej kadencji. Co na to Trump? Powrót wojny w Syrii? Jaka jest skala konfliktu? Mocne oskarżenia Ziobry w kierunku Tuska i Bodnara, ministra sprawiedliwości. SpaceX Elona Muska wystrzeliło kolejnego Starshipa. Trump razem z wnuczką Kai i Elonem ogląda start rakiety. Wizyta Olafa Scholza w Kijowie. Chiny się bogacą. Odkryte kolejne złoża złota. Cześć, ja jestem mister Musk i zapraszam na przegląd wydarzeń ze świata. HunterBiden, syn prezydenta U S A Joe Bidena, otrzymał pełne i bezwarunkowe ułaskawienie, co natychmiast zakończyło wszystkie toczące się przeciw niemu postępowania. Zarzuty obejmowały nielegalne posiadanie broni palnej przez osobę uzależnioną od narkotyków oraz unikanie płacenia podatków w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące osiemnastego, kiedy nie zapłacił kwoty rzędu setek tysięcy dolarów. W akcie ułaskawienia JoeBiden napisał, że HunterBiden był celem bezlitosnych aktów oraz selektywnego ścigania, które wynikały głównie z faktu, że jest synem prezydenta. Podkreślił, że jego syn od ponad pięciu lat pozostaje trzeźwy i nie ma powodów, by kontynuować te działania. Biden stwierdził, że wierzy w system sprawiedliwości, ale uważa, że w tym przypadku polityka zniekształciła proces prawny, prowadząc do pomyłki wymiaru sprawiedliwości. Wyraził nadzieję, że ludzie zrozumieją jego decyzję jako ojca i prezydenta. Decyzja ta wywołała falę krytyki, szczególnie ze strony republikanów, którzy zarzucili prezydentowi nadużycie władzy i nepotyzm. JoeBiden tłumaczy jednak, że ułaskawienie miało na celu zakończenie politycznego ataku na jego syna. Hunterowi groziło nawet dziesięć lat więzienia. Krytycy podkreślają, że decyzja o ułaskawieniu kłóci się z wcześniejszymi zapewnieniami prezydenta, że nie będzie ingerował w postępowania prawne dotyczące członków rodziny. DonaldTrump skrytykował ułaskawienie, nazywając je skandalicznym aktem nepotyzmu, dodając, czy ułaskawienie, które Joe zastosował w kierunku syna Huntera, obejmuje zakładników szóstego stycznia, którzy są uwięzieni od lat? Podkreśla, że to nadużycie i naruszenie zasad sprawiedliwości. Prokurator generalny Merrick Garland milczy w tej sprawie, ale specjalny prokurator David Weiss wyraził sprzeciw wobec automatycznego zamykania wszystkich zarzutów przeciwko Hunterowi. Weiss twierdzi, że ułaskawienie nie powinno usuwać oskarżeń z rejestru, by zachować wiarygodność systemu prawnego.
Konflikt syryjski trwa już trzynaście lat, od dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to protesty przeciwko rządom prezydenta Bashara al-Assada przerodziły się w wojnę domową. Przez ostatnie cztery lata linie frontu były stosunkowo zamrożone, co dawało wrażenie, że rząd syryjski wspierany przez Rosję, Iran i libański Hezbollah odzyskał kontrolę nad większością kraju. Jednakże w zeszłym tygodniu rebelianci dowodzeni przez organizację H T S przeprowadzili ofensywę z Idlibu, zdobywając Aleppo, drugie co do wielkości miasto w Syrii, i przesuwając się na południe w kierunku Hama. Część ich oddziałów ruszyła także na północ, aby przyjąć kontrolę nad obszarami, które były pod kontrolą wspieranego przez Turcję sojuszu rebeliantów. Równocześnie Turcja prowadzi działania militarne przeciwko syryjskim Kurdom z Syryjskiej Partii Demokratycznej i jej militarnego skrzydła, Ludowych Jednostek Samoobronnych. Kurdyjskie Siły Demokratyczne, które wcześniej współpracowały z U S A w walce z Państwem Islamskim, kontrolują znaczną część północnej Syrii. ISIS niegdyś rządziło jedną trzecią terytorium kraju i utrzymywało kontrolę nad niektórymi ważnymi obszarami, a jego klęska została osiągnięta dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych. Wzrost intensywności walk w regionie może mieć poważne konsekwencje dla Europy. Potencjalne konsekwencje obejmują zwiększoną migrację, gdyż kolejne fale uchodźców mogą szukać schronienia w krajach europejskich, co wywołuje napięcie społeczne i obciążenia dla systemu pomocy humanitarnej. Ponadto eskalacja konfliktu może sprzyjać ponownemu wzrostowi zagrożenia terrorystycznego, gdyż część bojowników ISIS i innych ekstremalnych grup może próbować przenieść swoje działania na kontynent europejski. Dodatkowo zaostrzenie rywalizacji między głównymi graczami regionu, w tym Rosją, Turcją, U S A i Iranem, może poprowadzić dalsze destabilizacje oraz skomplikować międzynarodowe wysiłki na rzecz rozwiązania konfliktu. ZbigniewZiobro nie szczędził mocnych słów w kierunku Donalda Tuska i Adama Bodnara, oskarżając ich o ciężkie przestępstwa. W swojej wypowiedzi zarzucił nie tylko brak skuteczności, ale także działania, które mają na celu destabilizację polskiego rządu. To bardzo poważne oskarżenia. Zdaniem Ziobry, Tusk i jego środowisko są odpowiedzialni za nieustanne podważanie suwerenności kraju oraz destabilizację sytuacji politycznej. Dodał, że takie postawy są szkodliwe dla Polski i jej obywateli, a Tusk musi wziąć odpowiedzialność za swoje działania i wobec tego składa zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Posłuchajcie sami.
Albo premier Tusk i Adam Bodnar, jak stwierdzam, dopuszczali się ciężkich przestępstw w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, i takie zawiadomienie składam, albo decyzje, które w tej chwili są podejmowane przez ich nominatów, mają charakter nielegalny i często przestępny, no albo te decyzje, takie decyzje nielegalne i przestępcze były podejmowane w okresie, kiedy prokuratorem generalnym byłem ja, a moim zastępcą pan prokurator Barski. I na koniec w związku z tym spytam was, Czy sądzicie, że cieszę się taką sympatią i taką życzliwością, takimi ciepłymi emocjami tutaj gospodarza dzisiaj tego obiektu, pana Donalda Tuska i jego ministra sprawiedliwości, pana Bodnara, że nie uruchomili wobec mnie śledztwa, jeśli twierdzą, że w sposób nielegalny, bezpodstawny, bezskuteczny powołałem prokuratora krajowego, co rodzi tysiące negatywnych konsekwencji dla polskiego porządku prawnego. No skąd takie ich miłosierdzie? Zastanówcie się, dlaczego. No chyba to jest pytanie retoryczne. Ale dodam, dlatego, że wiedzą, że złapaliby się ostatecznie w tym śledztwie również za własne ręce. To, co stało się z żądzy władzy, demokracji walczącej, jak to mówi dziś Donald Tusk, dla, co z krzywdę, jaką ci ludzie uczynili polskiemu państwu, dopiero w prawdziwą skalę zobaczymy tego w najbliższej dalszej przyszłości, kiedy adwokaci i obrońcy, realizując swój etyczny i ustawowy obowiązek, będą wyciągać z tego konsekwencje procesowe, dramatyczne dla polskiego społeczeństwa, dla, dramatyczne dla zaufania Polaków do państwa i dla, dramatyczne dla, dla ofiar przestępstw i tych, którzy zostali pokrzywdzeni przez przestępców, którzy mogą nie tylko wychodzić na wolność, ale też niestety skutecznie dochodzi odszkodowań od polskiego państwa, które my wszyscy będziemy płacić przez decyzję o to, tego żarłocznego na władzę Donalda Tuska, który zamiast przejąć prokuraturę krajową, ale zgodnie z zasadami państwa prawa, zgodnie z regułami demokracji, dopuścił się zamachu na tą instytucję.
Wizyta kanclerza Niemiec Olafa Scholza na Ukrainie miała miejsce w dniach pierwszego do drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To wydarzenie przyciągnęło dużą uwagę międzynarodową, ponieważ Scholz ogłosił nowe wsparcie dla Ukrainy w wysokości jeden przecinek cztery miliarda euro. Pomoc ta obejmowała zaawansowane systemy obrony powietrznej, czołgi, artylerię, drony i pojazdy opancerzone. Niemcy współpracowały z Belgią, Danią i Norwegią, aby zwiększyć możliwości obronne Ukrainy i zademonstrować determinację w walce z rosyjską agresją. Scholz podkreślił, że Niemcy pozostają największym europejskim wsparciem wojskowym dla Ukrainy, wyrażając także chęć dalszej współpracy z innymi partnerami międzynarodowymi. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zelensky, który powitał Scholza w Kijowie, skorzystał z okazji, aby przedstawić swój plan zwycięstwa, który ma być krokiem w kierunku przyszłych negocjacji pokojowych z Rosją. Plan ten, jak zaznaczył Zelensky, nie jest zamiennikiem znanej formuły pokoju, lecz mają wspierać, wzmacniając pozycję Ukrainy na arenie międzynarodowej. W listopadzie Elon Musk i Donald Trump uczestniczyli w szóstym testowym locie rakiety Starship w Teksasie.
Trump, obecnie prezydent-elekt, przybył z wnuczką Kai, która udokumentowała wydarzenie w mediach społecznościowych. Musk osobiście oprowadził gości po centrum kontroli misji i szczegółowo opisał technologię Starshipa. To wydarzenie symbolizuje bliską współpracę między Muskiem a Trumpem, której fundamenty położono podczas kampanii wyborczej. Trump otwarcie wspierał SpaceX, a Musk aktywnie angażował się w jego kampanię. W zamian Trump zapowiedział uproszczenie regulacji, co znacząco przyspieszy rozwój SpaceXa. Rakieta Starship zaprojektowana do misji kosmicznych i marsjańskich osiągnęła większość swoich celów testowych, co potwierdza jej potencjał w eksploracji kosmosu. Trump podkreślał znaczenie amerykańskiego lidera technologii kosmicznej, a Musk zapowiedział dalsze innowacje. Dzięki wsparciu nowej administracji ich współpraca może stać się kluczowa dla globalnej dominacji U S A w dziedzinie kosmosu i technologii. Odkrycie ogromnych złóż złota w Chinach o wartości sięgającej sześćset miliardów juanów, czyli około osiemdziesiąt dwa przecinek dziewięć miliarda dolarów, miało miejsce w prowincji Hunan. Znaleziono ponad trzysta ton złota w głównym obszarze badań, a szacuje się, że całkowite zasoby mogą przekroczyć tysiąc ton. To odkrycie zwiększyło globalne ceny złota, które przekroczyły poziom dwa tysiące siedemset dolarów za uncję, zbliżając się do rekordowych w historii. Dla Chin, jako największego producenta złota na świecie, oznacza to możliwe wzmocnienie gospodarki oraz zmniejszenie zależności od importu tego cennego surowca. To wydarzenie może również wpłynąć na rynek europejski, gdzie ceny złota i inwestycje w metalach szlachetnych są szczególnie wrażliwe na zmiany w większych gospodarkach takich jak Chiny. To tyle na dzisiaj. Cześć.